Shalom Aleichem. Takie skarbonki mają nie tylko dzieci, mają je także dorośli. W każdym żydowskim domu jest co najmniej kilka takich skarbonek i nie mają one żadnego związku z oszczędzaniem. Nazywa się to w języku jidysz cedaka puszka i ma jedną z najważniejszych funkcji w judaizmie. Do tej puszki, do tej skarbonki zbieramy datki charytatywne dla potrzebujących ludzi. Każdy Żyd, mały czy duży, młody czy stary, mężczyzna czy kobieta, powinien dać chociaż raz dziennie datek charytatywny. Jest to jedno z najważniejszych przykazań judaizmu. Pomagać ludziom w potrzebie i mamy obowiązek pomóc każdemu, podkreślam, każdemu, kto poprosi o pomoc lub po prostu tej pomocy potrzebuje. Każdy Żyd codziennie daje cedaka, czyli datek charytatywny. Nieważne, ile dasz, ważna jest intencja i chęć pomocy. Dlatego każdy członek rodziny najczęściej ma swoją puszkę, do której codziennie coś dokłada, żeby później dać to wszystko na jakiś cel charytatywny. Dodatkowo do tego, co dajemy codziennie, każdy Żyd ma religijny obowiązek oddać 10% swoich zarobków na cele charytatywne. W społeczności żydowskiej, jeśli komuś czegoś brakuje, to społeczność ma obowiązek pomóc tej osobie. Teraz już wiesz. L'chaim.